Poprzednio w Akademii Tańca.
Gratuluję, jesteś nowym kapitanem Akademii Tańca.
Dziękuję.
Zatańcz w kwalifikacjach.
Z Alfim?
Tak.
Rzucę monetą. Jeśli wypadnie reszka, to wystąpię z Alfim. Jeśli orzeł, to wyjdę przez te drzwi i już nigdy nie wrócę.
Zaczynamy stojąc do siebie tyłem, tak jak do pojedynku. Odwracamy się po dwukrotnym odliczeniu do 8. Chodzimy wokół siebie, jak dwaj królowie, którzy za chwilę będą walczyć.
Po tym wszystkim chciałem, aby zadecydował los. Teraz wypełniam swoje przeznaczenie.
Wszystko jasne? Powiesz coś wreszcie?
Tak, dużo mógłbym powiedzieć.
Prawda?
Do roboty, a więc tak. Podejdę w taki sposób.
Jak sobie radzi nasz duet?
Bardzo dobrze. Obserwując ich ciężką pracę nad wspólnym układem, czuję się dziwnie, ale efekty są zaskakująco dobre. Chyba się dogadują. Zobaczymy, czy dotrwają do kwalifikacji.
Trzymajmy kciuki. Wróciłam do Akademii, by pomóc w przygotowaniach do konkursu. Teraz wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Akademia Tańca.
Oglądamy jeden z duetów kwalifikacyjnych. Konkurencja jest bardzo silna.
One shot ringing out, one shot sinking
Przestań się wiercić.
Co? Jestem szefową Akademii. Chciałabym coś zrobić, ale nie wiem, czy powinnam. Może porozmawiam z chłopakami.
Już to zrobiłam.
A, dobrze, dobrze. Może powinnam im powiedzieć, z której strony mają wejść.
Już im powiedziałam.
No tak, tak, dobrze.
To może pójdę?
Nie. Już to zrobiła. Nie musisz. Słuchaj, przyjechałam, żeby pomóc Akademii zakwalifikować się do konkursu. Jeśli chcesz, by tak się stało, to zrób coś dla mnie, dobrze?
Co?
Zostaw chłopaków w spokoju. Riley zrobiła już wystarczająco dużo. Teraz powinna zaczekać i zaufać tancerzom.
Taneczne ekstremum otrzymuje 85 punktów. Niestety to za mało, by przejść dalej.
Dobra, nasza.
Zaschło mi w gardle, pójdę po coś do picia.
Riley.
Co?
Nie rób tego, proszę cię, zostań.
Bądź spokojna, idę tylko po coś do picia. Zaufaj mi.
Nie ufam jej. W ogóle.
W ogóle.
Emily zawsze dawała mi dobre rady, ale tym razem muszę zrobić coś po swojemu.
Co jest, Riley?
Chciałam tylko życzyć wam powodzenia. Więc tak, tylko tyle.
Świetna przemowa. <laughs> To wszystko?
Cóż, dzięki za pozytywny doping. <laughs>
Chciałam powiedzieć, żebyście dali z siebie wszystko.
Dla mnie najlepszą inspiracją byłby pocałunek.
Nie przeszkadzajcie sobie. Zapomniałem o wodzie. Źródlana górska.
Porozmawiam z nim.
Nie, nie, zaczekaj. Masz teraz większe zmartwienia. Ja z nim pogadam, okej?
Na pewno?
Tak, jak najbardziej.
Dobrze. To była najgorsza rzecz, jaka się mogła teraz wydarzyć. Jak zwykle to ja za to odpowiadam.
Co jest?
Nic mu nie jest?
Hej, Henry, wszystko w porządku?
Henry! Henry!
Weszliśmy do studia A i zobaczyliśmy, że Henry leży na podłodze. Oby to nie kontuzja.
Ciii, ciszej. W powietrzu krąży negatywna energia.
Gdzie dokładnie?
Nie wiem. Może tutaj, może w łazience, może w schowkach, może być gdziekolwiek. A jeśli przez to nie uda nam się wygrać kwalifikacji? Zwykle nie jestem przesądny, ale stawka jest naprawdę wysoka.
Wiecie co? To już się kiedyś wydarzyło.
Więc co zrobiliście?
Tylko jedna osoba może sprawić, żeby pozytywna atmosfera wróciła. Ta osoba jest teraz gdzieś na wyspach Galapagos.
Nie, to jest żółw lądowy.
Halo?
Panno Phoebe?
No!
To niesamowite, że mamy połączenie z panią na wyspach Galapagos.
Wiem. Wpadliśmy na genialny pomysł. Przymocowaliśmy panele słoneczne Wi-Fi na plecach żółwi. Mamy je na całej wyspie. Mamy 4G.
Niewiarygodne.
Super. Wiem!
Bardzo się cieszę, że możemy z nią porozmawiać. Nikt nie przesyła tak pozytywnych wibracji jak ona. Chodzi o to, że w całej Akademii Tańca krążą negatywne wibracje i nie mamy pojęcia, jak sobie z tym poradzić.
Aha, czuję to. Właśnie je wydobyłam.
Naprawdę?
Są potężne.
W porządku.
Okej.
Dobra.
Krok pierwszy. Musicie wprowadzić do Akademii pozytywną energię.
Dobrze, ale jak mamy to zrobić?
Może zacznijcie opowiadać najbardziej inspirujące historie taneczne. Ale czasem złe wibracje i pozytywne historie nie łączą się. No dobrze, pa, pa.
Dobrze, to tyle? To wszystko?
Tak, pa, pa. O, Noa, Noa. To bardzo ważne, mam nadzieję, że uważnie mnie słuchasz.
Słucham.
Nie mówcie o kwalifikacjach.
Jasne, rozumiemy.
Tak, jasne.
Musicie też wyrzucić telefony.
W porządku.
Do śmieci?
Jak
To do śmieci? Dużo za niego zapłaciłam.
Do śmieci?
Wszystkie urządzenia elektroniczne muszą zniknąć.
Naprawdę? Wyrzucimy je, wyrzucimy do śmieci.
Nie możemy ich wyrzucić.
Dobrze.
Dobrze, papa.
Do widzenia, panno Phoebe.
Pa.
Ach, oby zadziałało.
Musimy jej zaufać.
No dobrze, więc...
Spodziewałem się tego, że rady panny Phoebe będą bardzo dziwne, ale spróbujemy wszystkiego.
Akademia Tańca Oberhauser to dzisiaj najlepsi tancerze. Jeśli chcemy ich pokonać, to Alfie i James muszą dać z siebie wszystko. No chyba że się pokłócą.
Przepraszam, ale bardzo chciało mi się pić.
Więc jak poszła przemowa, bo wiem, że to zrobiłaś.
Wydarzyło się coś naprawdę strasznego. James wrócił po wodę.
Ale co w tym strasznego?
Cóż, bo w tym momencie całowałam Alfiego.
Kiepsko. Zapamiętaj, Riley, nie całuje się swoich tancerzy na szczęście. Wystarczą słowa.
Cóż, teraz to wiem.
A, dobrze, wiesz co? Kiedyś James w końcu musiałby cię zobaczyć z Alfim. I może nam to pomoże? Bo dzięki temu pogodzi się z sytuacją. A to właśnie trzeba zrobić po zerwaniu.
Tak.
Pogodzić się z tym. Całujesz innych ludzi i... Tak. Niestety nie da się tego cofnąć. Musimy zachować optymizm i mieć nadzieję, że to nie jest nasz koniec.
Oberhauser zdobywają 96 punktów i obejmują pierwsze miejsce. Za chwilę ostatni uczestnicy wejdą na scenę.
To my. Nareszcie. Jeśli James i Alfie nie zatańczą najlepiej, jak potrafią, to nie dostaniemy się do konkursu.
Jest dobrze.
Nie, nie jest. Wibracje są nadal negatywne.
Cóż, mieliśmy się pozbyć telefonów, więc włóżmy je tutaj. Wcielamy rady panny Phoebe i opowiadamy pozytywne historie, by sprowadzić do studia dobre wibracje.
Pewnego razu brałem udział w wielkim konkursie hip-hopowym i wszedłem na scenę z inną ekipą.
Pamiętam, opowiadałeś o tym. Źle się skończyło.
Zaufaj mi, kończy się dobrze.
Henry opowiadał to, zanim przegraliśmy pierwsze kwalifikacje. O nie. Mieliśmy nie wspominać o kwalifikacjach. O nie, znowu powiedziałam to słowo.
Więc wszedłem na scenę z inną ekipą.
Jak to się stało, że pomyliłeś zespół?
Bo byłem w łazience. Gdy wróciłem, to myślałem, że moja drużyna jest na scenie. W panice pobiegłem tam i próbowałem z nimi tańczyć, ale to była katastrofa. I kiedy skończyliśmy, to zobaczyłem moją drużynę, wróciłem na scenę i zatańczyłem z nimi, ale zdyskwalifikowano obydwie drużyny, bo wystąpiłem dwukrotnie.
To nie jest pozytywna historia.
Zaraz, Amy ma rację. To okropna historia. Te negatywne wibracje mieszają mi w głowie. Sloan, ty spróbuj.
Dobrze, razem z moją drużyną byłam na konkursie tańca, ale zapomniałam kostiumu, więc zostałam w dżinsach, które miałam na sobie, ale były bardzo ciasne i trudno było się ruszać. Weszłam na scenę, zaczęłam tańczyć, ale było mi strasznie niewygodnie i zatańczyłam okropnie.
To też było negatywne.
Nie no, śmieszne.
Te opowieści były negatywne i mało interesujące.
Ta sytuacja to katastrofa. Jakby złe wibracje zmuszały nas do opowiadania okropnych historii.
Dobrze, daj mi to. Szybko, teraz ja.
Okej.
Okej. Pewnego razu usunęli mnie z zespołu, bo nie potrafiłam wykonać podwójnego salta w tył. Dlatego spędziłam całe wakacje ćwicząc to salto i pod koniec wakacji ponownie poszłam na przesłuchanie. Miałam nadzieję, że tym razem mi się uda, ale się nie udało.
Czemu?
Co? Co się dzieje? Te negatywne wibracje wszystko niszczą. To chyba nie działa.
Mam nadzieję, że na kwalifikacjach jest lepiej. O nie, powiedziałem to.
Zaraz wychodzimy na scenę, więc muszę załagodzić sytuację. Musimy pokonać drużynę Oberhauser, albo Akademia nie zakwalifikuje się do konkursu. Słuchaj, bardzo cię przepraszam.
Powiem ci dokładnie to samo, co podczas prób. Ja nie lubię ciebie, a ty nie lubisz mnie. Zależy mi na drużynie, dlatego tu jestem.
Nie, zależy ci na Riley.
Nie zawracaj mi głowy, zaraz wychodzimy na scenę.
A co będzie na scenie, co?
Wygramy albo przegramy, ale już niedługo nie będę musiał cię oglądać.
W porządku.
To nasza ostatnia szansa na konkurs regionalny. Wiem, że wszystko zepsułam, ale James i Alfie muszą to naprawić. Po prostu muszą.
If you want a rivalry, check yourself before you start a war. If you want a rivalry, be careful what you wish for. If you want a rivalry, lay your weapons down on the floor. If you want a rivalry, bring it on, bring it on.
1, 2, 3 to the 4, love competition, so I need more. Got that bright light, got that right hype, so we gon' get it right, right now. When I see a rapper, never back it down, 'cause I get my power from the way round. When you see me, yeah, you know I hold it down. Give me a dance, I ain't talking about the pound.
Too late, 'cause there's no holding back. I bet you won't forget
James i Alfie nienawidzą się. To ma niesamowity wpływ na ich taniec. Wiedziałam, że tak będzie.
To nie może pójść na marne. Po tych wydarzeniach, których ostatnio doświadczyliśmy, musimy wygrać.
Akademia Tańca zdobywa 96 punktów, remisując z Akademią Tańca Oberhauser.
Remis? To jakiś żart?
Drużyny mają 5 minut, żeby przygotować solową prezentację na dogrywkę.
Tego obawiałam się najbardziej. Ktoś musi zatańczyć solo w dogrywce, a to oznacza, że muszę wybrać. James albo Alfie.
Ludzie.
Tak, okej.
Co się dzieje?
Czuję to.
Henry?
Dobrze się czujesz?
Wszystko w porządku?
Nasze negatywne historie nie pomogły. Co najwyżej pogorszyły sytuację. Nadal to czuję. Negatywna energia nadal tu jest. Naprawdę!
Popełniliśmy poważny błąd. Jesteśmy tancerzami i chyba już wiem, jak rozwiązać nasz problem. Wiecie co? Może zatańczymy?
Tak! Tak!
Tak, zróbmy to!
Włączmy ręce.
Zróbmy!
Pozytywny taniec na 3. Raz, dwa, trzy! Pozytywny taniec! To ostatnia szansa, żeby wysłać pozytywne wibracje na kwalifikacje. Obyśmy zdążyli.
Tańczymy z głębi serca. Mam nadzieję, że ta pozytywna energia jakoś dotrze do chłopaków.
Nie wiadomo, czy to się uda, ale nie możemy się poddać. Dzięki temu zaczynam czuć się coraz lepiej. A to już przynajmniej coś.
Zrobiliśmy wszystko, żeby pomóc im zwyciężyć. I wiecie co? Możemy tylko czekać na wyniki.
Solo Oberhauserów jest rewelacyjne. Riley musi natychmiast podjąć decyzję, kto zatańczy u nas. Alfie? A może James?
Riley, natychmiast podejmij decyzję.
Teraz, już.
Nie mogę. To niewiarygodne, że znowu jestem w takiej sytuacji. Nie mogę wybrać pomiędzy Jamesem i Alfim. Nie potrafiłam zrobić tego wcześniej, więc jak mogłabym zrobić to teraz?
Jesteś szefową akademii, na tym polega twoja praca.
Wiem, ale nie mogę podjąć tej decyzji. Musicie rozwiązać to sami. Kiedy objęłam funkcję szefowej, nie wiedziałam, że to będzie taka odpowiedzialność. Nie mogę sobie z tym poradzić.
To oczywiste, że ja powinienem zatańczyć.
A dlaczego ty, kolego?
Nie jestem twoim kolegą. Jestem w grupie A, a ty nie.
Pierwszy rok w grupie A. Riley nawet nie pomyślała, że mógłbyś zwyciężyć beze mnie. Myślę, że to ja powinienem wykonać solo.
Tylko nie mieszaj w to Riley.
Nie mogę uwierzyć w to, co się dzieje.
Będę mieszał w to Riley.
Jesteśmy tak blisko konkursu regionalnego. Obyśmy tego nie stracili.
Nie zachowuj się jak gówniarz.
Myślisz, że skoro jesteś małym księciem, to możesz tak do mnie mówić?
Powiedziała ci o tym, co?
Oczywiście, że mi powiedziała.
Nie mów do mnie.
Już dłużej tego nie zniosę. Jestem kapitanem zespołu. Jeśli Riley nie chce podjąć decyzji, ja to zrobię.
Załatwmy to na zewnątrz.
O, chciałbyś.
Dobra,
Wychodzisz?
Lepiej weź ochraniacze.
natychmiast przestańcie, koniec, koniec! Riley, czy mogłabyś to naprawić? Proszę.
Posłuchajcie, to jest krytyczna sytuacja.
Kogo wybierasz?
Szybko.
Zapraszamy na scenę Akademię Tańca.
Teraz.
Dobrze, dobrze.
Patrzcie.
Nie wierzę w to, co widzę. Teraz wszystko zależy od niej.
The heart, a thousand times smaller than my clenched fist. Have you ever missed yourself? There will be a day in the garden where there will only be roses. But until that day, there will only be thorns.
To dla niej najważniejszy taniec w życiu. Wiedziałam, że będzie świetnym kapitanem, ale tego się nie spodziewałam.
And this my sacred ground, and this my secret heart, and this place here, my only time for myself.
Skylar tańczy wspaniale. Mam szczęście, że nasz kapitan wie, co jest dobre dla drużyny.
To najlepszy dzień w moim życiu. Niezależnie co się wydarzy, jestem dumna z tego, co zrobiłam dla drużyny.
Akademia Tańca i Studio Taneczne Oberhauser. Zapraszamy was na scenę.
Dobrze ci poszło.
Zwycięską drużyną, która przechodzi do konkursu regionalnego jest... Akademia Tańca!
Zwycięstwo! Jedziemy na konkurs.
No szybko, szybko, szybko! Co tam jest? Powiedz. Wiedziałem. Nasz taniec pokonał negatywne wibracje. Nasza drużyna powróciła do zdrowia.
Dziękuję.
Co?
Dziękuję.
Wybacz, Riley, nie słyszę cię.
Dziękuję.
O, za co? Ja tylko przyjechałam w odpowiedniej chwili i uratowałam Akademię Tańca. Nic wielkiego.
Dzięki.
Dobra, idź trochę poświętować.
Udało się!
Wiem, moje serce bije jak szalone.
Niesamowite.
Dziękuję. Nie dokonalibyśmy tego bez ciebie.
Tak już mam.
Cóż, to już koniec. Wygląda na to, że nic tu po mnie.
Posłuchaj, jeszcze nie wszystko stracone. Poradzisz sobie. Uwierz w to.
Chciałbym jej uwierzyć, ale w tym momencie to niemożliwe. Czas, żebym wrócił do Londynu.
Gdzie James? Jestem szczęśliwa, że wygraliśmy, ale czuję się dziwnie świętując bez Jamesa.
We're gonna show the world everything we're made of. We're gonna tear the roof off this place. You can never fade us out. Don't even ask the DJ. Everybody knows we own this house.